Hej, hej, z tej strony Shasta, a przed wami 21 odcinek serii Zagrajmy w Star Wars Jedi Ocalały. Kontynuujmy przeszukiwanie tego miejsca. Tak jak właśnie mieliśmy tu znaleźć. Tak, zbadać opuszczoną szopę Warsztat Qui. Gdzie tu można coś znaleźć. Tutaj jak punkt medytacji, to tu nie ma gdzie iść. A tutaj tędy przyszedłem. Tu jest ten droid. Zobaczmy, czy wcześniej coś znajdziemy. Ale nie, tu było te wejście. Czyli tam trzeba iść. O, tu coś można jeszcze. O, i wszystko powyrywać. Okej. Moment. Jakbym się tam umiał dostać, to jest zbiornik na tym. Przecież. Nie umie się tam dostać? A jakby tego Nekko wezwać? Nie umie go tu wezwać. Szkoda. No tego nie umie wyrwać. No nic, tędy nie przejdę, tu jest chyba zablokowana ścieżka. Wyjście zablokowane widocznie. Już tak jakbym umiał odblokować.
No, za słaby rzut. Na górze idzie się wspinać? Nie. Dobra, to trzeba wejść do środka jednak. Bo tu nic nie ma, to trzeba przejść dalej. Przy punkcie medytacji nic nie było. Muszę iść inną ścieżką. Tu jest zablokowane. A tam jest jakby zejście jakieś. Aha, i to mi blokuje. Niestety. Tu jest głęboko. A tego się nie złapie, nie? Właśnie. No to nie, tak po zbadaniu nic tu nie zrobię. Brakuje mi jakby umiejętności jakiś. Się stąd wynieść.
Muszę zajrzeć w głąb siebie.
Tutaj można użyć szybkiej podróży. Tym razem chyba ruszę już w pobliże głównej fabuły. Konqui. Chyba do tych jaskiń, albo tutaj. Fort Kailin. Kachlin, Kailin. Kachlin. Albo Kalin po prostu. To ten fort, w którym już byłem. Widocznie będziemy musieli go ponownie zbadać. No, droidów jest tu od groma.
Pociski blasterów. Przygotować wyrzutnie.
To za nami będzie.
Nadciąga zagrożenie! Po to mnie skonstruowano.
No jest, czemu nie odepchnęło?
Zajmę się tym.
Mocy nie miałem. Aj.
Naciskaj na cel.
Zadano cios.
Ten mnie od tyłu zaatakował.
Żałosne.
O, tyłek chce stać tą włócznię, koleś.
Zmienić pozycję.
Za przeproszeniem.
O,
Okej.
leci!
Skąd mi tu rzucił tym granatem?
Atakuje cel. Musimy wykonywać rozkazy. Przejście na taktykę solo.
Tam jest na górze. I koniec. Okej, tak ustawiony. Nie, to by musiało być w tę stronę. Mniej więcej w tę stronę. No gdzieś w lewo.
Bądź gotowy. Witaj! Nie zbliżajcie się!
No, to z tymi granatami.
Jesteś szybki.
Już.
Nie nawal.
No. Ile tych granatów rzucacie? Wjeżdżaj.
Jestem lepszy od nich wszystkich.
Okej. Dajcie chwilę spokoju. To jest jakby tuż w miejscu. No. <laughs> Przed chwilą było przy mnie. Jeszcze stoją. To się przenosi. Próbujmy wejść na górę może.
O, a może tu coś? Chociaż nie, tu jest ta bestia, z którą walczyliśmy, właściwie boss. Nie, nie boss, to była legendarna bestia. Ten Ogdo. Nie, to jest pod ziemią bardziej. Tu, znaczy niżej. Wejście gdzieś tu powinno być. O. Którędy tam zejść? No i tu będzie problem. Jak tam przejść?
Jedi nie wytrzyma długo w walce ze mną. Uderzymy z maksymalną siłą.
Okej, chodźmy tu.
Śmiercionośną. Podaj swoją tożsamość.
Drugi raz się na to nie nabiorę, oszuście. Tu dajesz zdechlaka.
Eliminować i zniszczyć.
Raz mnie na to nabraliście, ale nie ma szans na drugi raz.
Pora walczyć. Nudzę się. Musimy straty. Zostaliśmy tylko my.
Okej. Tu mam, to spróbujmy tutaj przejść nad tym urwiskiem. Okej. Tylko jak tam zejść niżej?
Tu może jakoś się znajdzie przejście. Chociaż nie, tu nie ma przejścia. Tu nie ma też platformy. Ja będę musiał wrócić. Będę musiał tu znaleźć przejście, tędy. Tu jedno, tu drugie jakieś. Tu ewentualnie, ale to już od tego wejścia. Już jakby przejście dalej. Ja jestem tu. Muszę lecieć przed siebie i tam poszukać.
Wykryto potencjalnego intruza.
No żeż ty.
Rozkaz, rozkaz. Odciął kawałek tego Betisa. Oceniam uszkodzenie.
No już, koniec. Jestem tutaj. Gdzieś po drugiej stronie bym musiał coś... Tu przy tym skrócie może wejście będzie. Tak, tu chyba. Ja wtedy tu nawet nie schodziłem. Tak, to będzie. Okej, to...
Powinniśmy być już blisko, ale nie widzę niczego przypominającego osadę.
O! Będę mógł przelecieć.
Możemy przejść tędy. Zróbmy to.
Tu coś jest. Zbiornik nas tym? Nie. Jakaś pompa. Tam na górę można. O, bym w dół poleciał. Tu jest punkt medytacji, czyli też punkt szybkiej podróży. O! Ten tu jest! Czyżby...
Tak, tym razem trzymajmy się z daleka.
Czyli na magmowo. Może uda nam się wejść w jakąś interakcję i może... Nie, odleciał. Myślałem, że on nas zabierze. Tak jak w poprzedniej części Ptak Shio. Miałem wielką nadzieję, ale musimy z tym realterem sobie radzić. Ale widzicie, coraz bliżej ten ptak jest nas. Jak sobie przypomnieć, że gdzie byśmy nie szli, tam on się pojawiał. Ojojoj.
To miejsce jest w ruinie.
Chwila, to mnie chyba wniesie w górę. Dokładnie. Żeż ty. Znowu wylądowaliśmy.
Łowca nagród.
Jakiś boss chyba będzie.
Pomioty Haxionu nas namierzyły.
Pomioty Haxionu znowu. To jest, nie umie tego odbić? No. Jak on może mnie kopnąć przez miecz świetlny? Przecież miałem osłony z miecza świetlnego odpaloną, się broniłem nim. Nie no, to jest śmieszne, jak to tu wygląda. Że on przez miecz świetlny potrafi kopnąć.
No to jest nierealne. Okej. No chodź. Czemu on strzela to, że się przebija? Okej, koniec. A to kto?
O! Piękna robota!
Kaiji?
Zwą mnie Cage Wenda. Ten Błotoryj podjął twój trop gdzieś przy placówce.
Cage.
Cal. A więc nas obserwowała.
Ach, wszyscy obserwowaliśmy Cal. Tak się akurat złożyło, że mało który przybysz zaczyna od załatwienia jednego z chłopców Rayvisa. No i nawiasem mówiąc, ładna akcja. Całkiem mocne wejście.
Dzięki.
Cage!
To czego chcesz?
To nie to co w tym?
Chciałabym, Cal, wynagrodzić cię za każdego z tych, których zlikwidujesz.
W salonie Pajluny siedziała?
Nie tylko ty szukałeś na Kobo odrobiny ciszy i spokoju.
Cage, Cage. Ten kapelusz.
Zabieraj je łowcom nagród. A ja dam ci za nie coś lepszego.
Był z pomiotów Haxionu. Na pewno zjawią się kolejni.
Dokładnie. Na szczęście dla ciebie mam swoich informatorów. Zajrzyj do salonu, a zdradzę ci, jak ich zaskoczyć.
No właśnie. Ona w salonie Pajluny siedziała.
No dobra.
Za co nie chciała z nami rozmawiać na początku.
Przemyślę to.
Okej. Tam był chyba...
Zdaje się, że tylko ja nie mam rakiet.
<laughs> To boli cię to, nie? Tak, to ona. Odblokowano zlecenia Cage. Na ekranie podróży możesz teraz sprawdzać status zleceń. Naciśnij Escape, by przejść do tego ekranu. Legendarni łowcy, czyli będzie można ich znajdować. Poluj wszystkie standardowe cele i dowiedź swoich umiejętności, aby zmierzyć się z najlepszymi.
Ciekawe, od jak dawna to tu
Są zlecenia. Jest pierwszy. Pokonano Korej Lim. Hej. No ale powiedzcie szczerze, nie pasuje to do Cala. On jest Jedi. Zabijanie
jest.
zlecenia to jak płatny zabójca.
Chodź, mały, musimy znaleźć kryjówkę Dagana.
Znaleziono krążki łowców. No jakoś mi to nie pasuje do Jedi.
Samoobronie ok, ale żeby zlecenia samemu brać? Żeby polować na takich. Gdzie jest kula? Najpierw tu weźmy echo.
Poczuj planetę i wszystko, co z nią połączone, i sięgnij ku niej.
Chyba tak. Poczułam.
Właśnie tak. Bardzo dobrze.
Instrukcja. Jedi dostrzegali możliwości we wszystkim, nawet na tak surowej planecie jak Koboh. Aby naprawdę zrozumieć nieustannie rozrastającą się republikę, Jedi musieli chłonąć wszystko, co tylko mogli i uczyć padawanów czynić to samo. Dobra, ale powiedzcie mi, gdzie jest kula. Tu jest jakaś chyba. Moment. Nie, myślałem, że to na górze. Co się dzieje? Tam jest ten nasz Raltek? Raltek chyba się nazywa. Tam jest skrzynia.
Nie miałaś zamiaru mi pomóc?
Za darmo? Raczej nie. Sprawnie się ruszałeś.
Dzięki.
Byłby z ciebie dobry łowca nagród. Wciąż tu jesteś? Czego szukasz?
Oczywiście.
Łowczyni nagród nie powiem.
Mówiłam, jestem na emeryturze. Ale jak tam sobie chcesz. Też bym ci nie powiedziała.
Okej, wszystkie dialogi wykorzystane. Ale serio, tu słyszałem dźwięk, jakby statek lądował. Może z tej magmy tak. Nie mam nigdzie miejsca. Znaczy, skąd kuli zdobyć przykładowo. Nigdzie nie ma kuli. W tamtej skrzyni ciężko będzie się dostać. Myślałem, że to jest kula do zebrania. A nie mogę. Nie no, to więcej nie przejdę. Poza tym tego też bym nie aktywował, bo nie ma tego.
O. Nie ma tej energii, więc sama kula by tu nic nie dała. Nie da się tego obrócić. Tu się nie wdrapię. O, mogę. O, to jednak jego słyszałem chyba. Okej. Jego chyba warczenie słyszałem. Jakoby statek lądował. Dziwnie. Tu będę mógł przelecieć. Tu nie przejdę. Jest zablokowane tą energią. Właśnie. Ten tu wręcz gniazdo ma założone.
To musi być miejsce, o którym wspominał Cordova.
Okej, tu można zapisać. Dajmy odpoczynek. Ten się tam zrespił. Tak, zrespili się tam. Patrzcie, no tu jest jeden, ma gniazdo, tam drugi był. Nie wejdę nigdzie. Nie wejdę. A nim będę mógł polecieć tam na drugą stronę i tam skrót odblokować. Bo ciekawe, dokąd ten skrót będzie prowadził. Tu coś jest na dole, ale czy jakbym wszedł, czy uda mi się tu wrócić? To jest pytanie. Nie wiem, jak tam się później dostać do tej skrzyni. Bo jak latam z użyciem Realteka, z jego pomocą, to bym musiał pod tą parę wskoczyć, żeby polecieć wyżej, bo on bardziej szybuje niż lata. Takim obciążeniem, jakim jest Cal, to on leci cały czas w dół.
To za wiele sobie nie polata. Też chciałbym się dowiedzieć, kiedy uda nam się odblokować te bariery zielone, żeby móc przechodzić dalej. Tam idzie zobaczyć, co jest na górze. Jakaś jakby też świątynia czy coś. No nic.